Cześć, witajcie na moim kanale Stoik o finansach, w którym prezentuję moje podejście do inwestowania. Opowiadam o swojej strategii, o swoich inwestycjach, no i w zasadzie o wszystkim, co związane z finansami. Jeśli myślisz o ochronie swoich oszczędności przed inflacją, a nie chcesz co 3 miesiące przenosić pieniędzy z konta na konto, zakładać konta w nowych bankach i udostępniać im swoje dane, to pocieszę Cię, bo istnieje bardzo bezpieczny, w dodatku łatwy i długoterminowy sposób przechowywania wartości swoich oszczędności w czasie. Czy coś na tym zarobisz? No szczerze mówiąc, nominalnie na pewno, a realnie nie będą to zyski rzędu kilkaset procent, ale za to utrzymasz i lekko podniesiesz wartość nabywczą swoich oszczędności. Mówię tutaj o obligacjach skarbowych, o których chciałbym powiedzieć dzisiaj trochę więcej. A zwłaszcza skupię się na tych obligacjach inflacyjnych, 4- i 10-letnich oraz porównam je ze sobą. Ja jestem fanem jednej z tych opcji i jeśli obejrzysz całość, to na pewno dowiesz się, dlaczego uważam, że 10-letnie obligacje inflacyjne EDO są moim zdaniem lepsze w 90% przypadków od ich krótszego odpowiednika, od 4-letnich obligacji COI. Dodam jeszcze, że ten oraz inne filmy na moim kanale to są tylko moje takie przemyślenia odnośnie finansów, którymi się z Wami dzielę. Nie są to porady inwestycyjne, a tylko moje subiektywne opinie na temat różnych spółek czy instrumentów finansowych, jak w tym przypadku. Obligacje skarbowe. Co to w ogóle jest i jakie mamy możliwości? Zacznijmy sobie od podstaw, od takiego przypomnienia. Czym właściwie są obligacje skarbowe? Mówiąc najprościej, są to papiery wartościowe emitowane przez Skarb Państwa. Kiedy kupujesz obligacje, pożyczasz państwu swoje pieniądze na określony czas. Ja zawsze jak tłumaczę komuś z otoczenia, co to są obligacje skarbowe, mówię, że jest to taka sytuacja, że państwo pożycza od ciebie pieniądze i zobowiązuje się do ich zwrotu wraz z odsetkami. No, czyli jesteśmy niejako bankiem, ale dla naszego państwa. Tak jak my bierzemy w banku pieniądze na kredyt, żeby zrealizować jakiś swój cel, na przykład zakup mieszkania, i oddajemy po czasie pożyczoną kwotę wraz z odsetkami, tak samo robi państwo. Robi dokładnie identycznie. Pożycza pieniądze od obywateli na realizację jakiejś swojej polityki, na przykład pożycza na inwestycje, na transfery socjalne No i też po to, żeby sfinansować swoje deficyty, obsługę zadłużenia już wcześniej zaciągniętego. Zawsze dorzucam tekst w stylu: chcesz być bogaty? Rób to, co bogaci. Oni nie wydają wszystkich swoich pieniędzy, tylko pożyczają innym, a potem dostają to wraz z odsetkami i mają coraz więcej i więcej. Warto więc, moim zdaniem, zainteresować się tymi obligacjami, bo są proste i w miarę bezpieczne. W Polsce mamy kilka rodzajów obligacji i można je podzielić na takie krótkoterminowe, na przykład 3-miesięczne, średnioterminowe, na przykład dwuletnie, albo długoterminowe. One są indeksowane inflacją. No, może być też inny podział, na przykład ze względu na rodzaj oprocentowania, bo mamy stałoprocentowe, mamy zmiennoprocentowe i właśnie indeksowane inflacją, te najdłuższe. Istnieją jeszcze od kilku lat obligacje rodzinne i są one dedykowane dla rodzin, które pobierają świadczenie 800+. Są one analogiczne do EDO i COI, z tym, że mają dłuższy okres wykupu. No okej, więc które obligacje wybrać? Czteroletnie czy dziesięcioletnie? Powiem Wam, że spróbuję teraz udowodnić, dlaczego nie powinno się patrzeć tylko na długość trwania obligacji, a jest to, podejrzewam, że pierwsze, co przychodzi nam do głowy przy wyborze. Zacznijmy sobie od obligacji COI, czyli czteroletnich obligacji indeksowanych inflacją. COI to symbol obligacji. Jest to skrót od czteroletnie oszczędnościowe indeksowane. Są one bardzo popularne wśród osób, które chcą oszczędzać w średnim terminie i jednocześnie chronić swój kapitał przed inflacją, ale boją się obligacji dziesięcioletnich. Prawdopodobnie nie wiedzą, czy nie będą potrzebować tych pieniędzy wcześniej. Zanim przejdę do omówienia charakterystyki obligacji, dwa słowa takie techniczne o tym, co oznacza taki dłuższy symbol w danej obligacji. Numer obligacji składa się z trzech połączonych elementów. Pierwsze trzy litery oznaczają rodzaj obligacji. Na przykład ROR to roczne oszczędnościowe referencyjne, TOS to trzyletnie oszczędnościowe stałoprocentowe, a EDO to emerytalne dziesięcioletnie oszczędnościowe. Dwie cyferki oznaczają miesiąc, a ostatnie dwie rok wykupu obligacji tej serii. To znaczy, jeśli kupilibyśmy obligacje dziesięcioletnie w marcu 25, to nasza seria będzie miała symbol EDO 0335. Obligacje EDO z terminem wykupu 03, czyli marzec 35 rok. Mam nadzieję, że jest to jasne i przejdę do charakterystyki czteroletnich obligacji COI.
Jakie są cechy tych obligacji? Jak one działają? W pierwszym roku oprocentowanie jest stałe. Na dzień nagrywania tego materiału ich oprocentowanie wynosi 6,3%. Jego wysokość jest ustalana co miesiąc i publikowana jest przez Ministerstwo Finansów kilka dni przed kolejnym miesiącem, którego te obligacje dotyczą. W kolejnych latach oprocentowanie zależy od inflacji. Jest równe wskaźnikowi inflacji plus dodatkowa marża, ustalana także przez Ministerstwo Finansów. W tej chwili marża wynosi 1,5%. Ta marża nie zmienia się zbyt często i jest raczej stała przez dłuższy okres. Jeśli chodzi o odsetki, to wypłacane są one co roku i dzięki temu co 12 miesięcy dostajemy odsetki na konto. Możemy je reinwestować albo po prostu wydać, przeznaczyć na coś innego. Jest to więc fajna opcja dla osób, które lubią cash flow, czyli te przepływy pieniężne. Możesz wykupić obligacje przed terminem, ale wiąże się to z pewną opłatą. W przypadku obligacji COI to 2 zł za każdą wcześniejszą wykupioną obligację. Dla emisji zakupionych do 31 sierpnia 2024 opłata wynosiła 70 groszy od każdej obligacji czteroletniej, a dla emisji zakupionych po, czyli od 1 września, opłata wynosi właśnie 2 zł od każdej obligacji czteroletniej. Więc w tamtym roku niestety dla nas oszczędzających warunki zmieniły się na naszą niekorzyść, no bo koszt wcześniejszego wykupu wzrósł z tego 70 groszy na 2 zł za każdą obligację. Ale muszę powiedzieć jeszcze, że marża, która teraz wynosi te 1,5%, kiedyś wynosiła 1,25%, więc tutaj akurat jest na plus. Dobra, czteroletnie obligacje mamy scharakteryzowane. Przejdźmy teraz do obligacji dziesięcioletnich, czyli EDO. Dziesięcioletnie obligacje emerytalne są idealnym rozwiązaniem dla osób, które myślą o oszczędzaniu w dłuższym horyzoncie czasowym. No ale nie tylko. Pierwszy rok oprocentowanie jest stałe, podobnie jak w COI, i wynosi w tej chwili 6,55%. W kolejnych latach oprocentowanie jest indeksowane inflacją plus marża, która w tym przypadku wynosi 2%. I teraz najważniejsza różnica. A propos odsetek. Odsetki nie są wypłacane co roku, tylko są kapitalizowane. Co to znaczy? No, oznacza to, że co roku doliczane są one do kapitału, a w kolejnym roku naliczane są od nowej, większej sumy.
Mamy tutaj do czynienia z efektem kuli śnieżnej i jest to najlepsza opcja w inwestowaniu, uwierzcie mi. Czyli odsetki wchodzą do kapitału i co roku mamy większą bazę, od której naliczane są kolejne odsetki. No, sam Einstein kiedyś powiedział podobno, że procent składany to ósmy cud świata. Ci, którzy go nie rozumieją, Sam Einstein kiedyś podobno powiedział, procent składany to ósmy cud świata. Ci, którzy go rozumieją, zarabiają na nim, a ci, którzy go nie rozumieją, muszą go zapłacić. Ja nie muszę być waszym autorytetem, no ale Einstein, no chyba jest uważany za geniusza, więc coś tam chyba wiedział. Wcześniejszy wykup jest możliwy, ale z większą opłatą niż w COI, bo 3 zł od każdej obligacji. Dobra, to teraz porównajmy sobie te obligacje, żeby jasno widzieć różnicę. Spójrzmy sobie na tabelę. Oprocentowanie w pierwszym roku dla czteroletnich to 6,3%, a dla dziesięciolatków to 6,55%, czyli o 0,25 punkta procentowego większe. No, punkt dla EDO. W kolejnych latach inflacja plus w przypadku COI 1,5%, a w przypadku EDO 2%, czyli aż o pół punktu procentowego wyższe. Jeśli inflacja wynosiłaby w drugim roku powiedzmy 4%, to od obligacji COI dostaniemy 5,5% odsetek, pomniejszonych o podatek Belki, tu też trzeba to dodać, a z obligacji EDO dostaniemy 6% odsetek i nie płacimy teraz od nich podatku, tylko całe nasze odsetki lądują w naszej podstawie na następny rok. Punkt dla EDO. Jeśli chodzi o wcześniejszy wykup, to czteroletnie obligacje wiążą się z opłatą 2 zł za każdą obligację. Natomiast dziesięcioletnie ta opłata wynosi 3 zł za każdą obligację, czyli jest większa. Ponosimy wtedy większe koszty. No, w tym przypadku punkt dla COI. No i fajnie, wiemy już naprawdę dużo i każdy ma w głowie mniej więcej, które obligacje są dla niego lepsze. A ja tak zapytam przewrotnie, a skąd wiecie, które? Myślicie, że samo wyobrażenie o obligacjach wystarcza? Moim zdaniem nie, bo głównym czynnikiem, który powinniście brać pod uwagę w inwestycjach, jest ona. Matka nauk, królowa nauk, znienawidzona przez niemal wszystkich uczniów. Matematyka.
Trzeba po prostu to policzyć, co i w jakich przypadkach będzie dla Was lepsze. Na szczęście nie musicie tego robić, bo ja zrobiłem to za Was. Przedstawię Wam teraz przypadki, dzięki którym, mam nadzieję, przekonam Was, że wybranie obligacji 10-letnich EDO będzie lepszym rozwiązaniem praktycznie zawsze. Poza jednym konkretnym przypadkiem, ale o nim też powiem. Ok, do każdego przypadku stosuję takie założenia, że kupujemy 100 obligacji, no czyli inwestujemy 10 tysięcy złotych, bo każda obligacja jest warta 100 złotych, a inflacja w drugim, trzecim i czwartym roku wynosi dokładnie po 3%. Tak, żeby łatwiej się liczyło. Pierwszy przypadek to sytuacja, w której zakupiliśmy obligacje, ale po 3 latach przyszedł trochę gorszy czas i potrzebne są nam te pieniądze, więc musimy wycofać swoje środki z obligacji. W przypadku czteroletnich obligacji inflacyjnych zapłacimy za wcześniejszy wykup 2 zł za każdą obligację, czyli zapłacimy 200 zł, no bo mamy 100 tych obligacji. Natomiast w przypadku 10-letnich zapłacimy 3 zł za każdą sztukę, więc 300 zł. Widzimy większe koszty dla obligacji 10-letnich. A jak jest z odsetkami? No, obligacje COI wypłacają co roku odsetki, więc wygenerowały nam taki cash flow. W pierwszym roku, jak widzicie, wygenerowały nam 630 zł. Pomniejszamy to o 19% podatku, czyli 510 i 30 groszy zarobimy w pierwszym roku. I to wpłynie na nasze konto. W drugim roku, tak jak mówiłem, inflacja będzie wynosić 3% i marża w przypadku czteroletnich obligacji to 1,5%, więc nasze 10 tysięcy mnożymy razy 4,5%, czyli da nam to 450 zł minus podatek Belki, czyli w drugim roku zarobimy 364 i 50 groszy. Trzeci rok, jak widzicie, jest identyczny do drugiego roku, no bo zmienną jest tutaj tylko inflacja, a tak jak powiedziałem, przyjmuję do obliczeń, że ta inflacja jest taka sama w kolejnych latach i wynosi 3%. Więc w tym trzecim roku zarobimy identycznie jak w drugim roku, czyli 364 zł i 50 groszy. Łącznie odsetek będziemy mieć 1239 zł i 30 groszy.
No ale z racji tego, że wypłacamy te pieniądze po 3 latach i nie czekamy na wykup tych obligacji, musimy odliczyć od naszych odsetek 200 zł za wcześniejszy wykup. Więc wynik naszych czteroletnich obligacji to będzie 1239,30, czyli nasze odsetki minus te 200 zł, co da nam łącznie 1039 zł i 30 groszy. I to jest nasz wynik z obligacji z 10 tysięcy zainwestowanej kwoty. Obligacje EDO. Tutaj odsetki się kapitalizują, tak jak mówiłem wcześniej, więc wypłacą je dopiero na końcu lub przy wcześniejszym wykupie. Pierwszy rok to 10 tysięcy, które mamy, razy 6,55, czyli to stałe oprocentowanie w pierwszym roku. Da nam to 655 zł. W drugim roku mamy już wyższą podstawę, bo odsetki się kapitalizują, więc wchodzą w skład tej podstawy. I mnożymy sobie to razy 5%, dlatego że inflacja 3%, a marża jest wyższa, bo 2%. W drugim roku daje nam to 532 zł i 75 groszy. Trzeci rok to znowu wyższa podstawa, bo doliczamy kolejne odsetki do podstawy. I znowu razy 5% daje nam to 559 zł i 14 groszy. No i teraz likwidujemy sobie te obligacje, wykupujemy je wcześniej, dlatego odsetki łącznie to 1741 zł 89 groszy i dopiero tutaj płacimy od nich podatek Belki i po zapłaceniu tego podatku wyjdzie nam 1410 zł i 93 grosze odsetek. No ale od wyniku EDO musimy jeszcze odjąć te właśnie koszty związane z wcześniejszym wykupem i tutaj nie 200 zł, a 300 zł. Więc wynik 10-letnich obligacji to będzie 1110 zł i 93 grosze. Po 3 latach, mimo że czteroletnie wydawały się lepsze, no bo nie chcemy inwestować na długi okres, więc wybieramy tu taką bezpieczniejszą na pierwszy rzut oka możliwość, a mimo tego obligacje dziesięcioletnie zachowały się lepiej, wygenerowały nam większy zwrot z inwestycji. Dlaczego? No właśnie dlatego, że jest po pierwsze wyższa marża, a po drugie większe oprocentowanie w pierwszym roku. Więc te odsetki, no i przede wszystkim oczywiście odsetki się kapitalizują, więc mamy coraz to wyższą podstawę, tak? Więc te koszty, te 100 zł więcej, które zapłaciliśmy, pokryło się aż z nawiązką przez odsetki, które wygenerowały nam wyższe procenty.
Drugi przypadek to sytuacja, w której wypłacamy pieniądze dokładnie po 4 latach, czyli po zakończeniu okresu dla obligacji czteroletnich. I od tych obligacji nie zapłacimy w tym przypadku karnych kosztów za wcześniejszy wykup. Więc tak naprawdę odpowiemy sobie na pytanie, czy zwiększone odsetki w pierwszym roku i w kolejnych dla obligacji EDO względem obligacji COI pokryją nam koszty wcześniejszego wykupu dziesięciolatków. Obliczenia będą bardzo analogiczne, z tym, że dołożymy czwarty rok dla obu typów obligacji. Najpierw obligacje czteroletnie. No tutaj taka sama sytuacja, tylko dokładamy czwarty rok i takie same odsetki nam to wygeneruje. Czyli łącznie będzie to 1603 zł i 80 groszy. Tutaj już nie odejmujemy oczywiście podatku Belki, bo on był odejmowany co roku. Wynik czteroletnich 1603,80 groszy. Przejdźmy do wyniku na EDO. Doliczamy czwarty rok, który daje nam prawie 600 zł odsetek i mamy 1890 zł i 73 groszy odsetek. Obniżamy to o 300 zł, które płacimy za wcześniejszy wykup, co daje nam oficjalny wynik 1590 i 73 grosze. W tym przypadku czteroletnie obligacje wypadają trochę lepiej. Natomiast różnica między odsetkami jest tak mała, że ze względu na to, że odsetki od obligacji naliczają się codziennie, wystarczy potrzymać je jeszcze kilka dni ponad te 4 lata i już będzie to lepszy wybór ekonomicznie. Jak widzicie, matematyka nie kłamie. W większości przypadków to obligacje dziesięcioletnie EDO wygrywają z czteroletnimi COI. Ich kluczowe zalety to wyższa marża, kapitalizacja odsetek i efekt kuli śnieżnej, który pozwala na większy zysk w dłuższym terminie. Nawet jeśli planujesz wcześniejsze wycofanie środków, to warto sobie policzyć, czy EDO nie będzie lepszą opcją. Różnice są co prawda niewielkie, ale zawsze warto maksymalizować swoje zyski i minimalizować ryzyko straty. Oczywiście wybór zależy od Twojej sytuacji i horyzontu inwestycyjnego. Jeśli chcesz mieć coroczny dostęp do odsetek, COI będzie dla Ciebie lepszą opcją. Natomiast jeśli myślisz długoterminowo, zależy Ci na efekcie procentu składanego i na wyższych marżach, EDO jest moim zdaniem bezkonkurencyjne.
Mam nadzieję, że ten film pomógł Ci lepiej zrozumieć różnice między EDO i COI i ułatwi Ci w przyszłości podjęcie decyzji. W opisie filmu zamieszczę link do obligacji, żebyś na spokojnie mógł przeczytać o wszystkich dostępnych opcjach. Daj znać w komentarzu, którą opcję Ty uważasz za lepszą i dlaczego. A jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapę w górę i subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków o finansach i inwestowaniu. Dzięki i do zobaczenia w następnym materiale.